Jackowski zapowiada koniec. W tle wojna i konkretna data. Krzysztof Jackowski, sławny jasnowidz z Człuchowa, w swojej wizji widział Polskę i Europę. Mężczyzna zapowiedział, jak mogą się potoczyć losy kontynentu i naszego kraju, podał konkretne daty. W wizji jasnowidza pojawiły się wojna, sylwetka Karola Nawrockiego i tajne dokumenty. Co mówi Jackowski o prezydencie Nawrockim? Klarowna wypowiedź. W wizji Krzysztofa Jackowskiego wyraźnie pojawia się postać Karola Nawrockiego. W ocenie jasnowidza, prezydent może ujawnić tajne dokumenty, które w Polsce doprowadzą do burzy w polityce. Tuż przed, prawdopodobnie następnymi, wyborami parlamentarnymi Nawrocki ujawni tajne dokumenty. Prezydent Nawrocki, jak będzie miało dojść do wyborów parlamentarnych, zdecyduje się w jakiś sposób ujawnić pewne raporty tajne o ludziach, którzy współpracowali z władzami komunistycznymi, a jeszcze są u władzy lub piastują państwowe stanowiska. Nawrocki będzie się starał to ujawnić, mówi Jackowski. To wydarzenie ma realnie wpłynąć na losy Polski i Polaków. Czy grozi nam kolejna pandemia? Jackowski wyjaśnia. W swojej najnowszej wizji, Krzysztof Jackowski opowiedział także o tym, jaka przyszłość czeka świat, jeśli chodzi o choroby. W ocenie jasnowidza, może się pojawić kolejna pandemia, która zdestabilizuje społeczeństwo. Wizja dotyczy jeszcze 2025 roku. Mam takie dziwne wrażenie, że mogą być ogniska pandemiczne jeszcze w 2025 roku. Najpierw pojawi się ognisko grypy, a potem WHO zacznie bić na alarm, że w bardzo dziwny sposób wirus grypy mutował. I ta mutacja będzie dawała dość groźne w skutkach zjawiska w organizmie. Wiele osób będzie bardzo mocno przechodziło tę mutację. Będzie się nam mówiło, że to zmutował wirus, czyli jak gdyby wirus zacznie swoje żniwa w połowie września czy tam w listopadzie, a pod koniec listopada i w grudniu będzie się mówiło o bardzo groźnej mutacji tego wirusa, powiedział Jackowski.
W ocenie jasnowidza może się okazać, że w niedługim czasie będziemy się musieli zmierzyć z kolejną wyniszczającą falą choroby. Europa w wizji Jackowskiego. Co powiedział jasnowidz o wojnie? Zdaniem sławnego jasnowidza w Człuchowa najbliższe lata okażą się kluczowe dla Polski i Europy. W ocenie mężczyzny 3 wojna ma już trwać, a poprawa obecnej sytuacji może mieć miejsce dopiero w 2028 roku. Mówiłem to długi czas temu, że trzecia wojna światowa, w której trwamy, będzie się charakteryzowała różnymi ogniskami wojennymi, wieloma wojnami. W 2028 dopiero jest szansa na jakieś polepszenie sytuacji, powiedział Jackowski. Sama obecność Polski w wizji może mieć kluczowe znaczenie. Jak przyznał jasnowidz, w kraju może dojść do bulwersujących scen na politycznej arenie. W Polsce się zrobi narodowa targowica. Polska będzie wmanewrowana w brudną wojnę. Dlaczego w brudną? O losy Polski będą się targować państwa. Polska stanie w niesławie. I skojarzył mi się prezydent jak Judasz. A podzielenie Polski stanie się faktem. My się nie powinniśmy szykować jak na razie na typową wojnę. To z naszym krajem coś się będzie działo. Będzie rozszarpywany i dzielony. Na naszych oczach zacznie się targowica, międzynarodowa targowica, a Polska stanie przez to w niesławie. Nie do końca rozumiem te słowa, ale tak to poczułem, przyznaje Jackowski. Świat za milion lat. Jackowski mówi o robotach. W ocenie sławnego jasnowidza z Człuchowa w dalekiej przyszłości świat będzie wyglądał zupełnie inaczej. Roboty będą miały duszę. Za milion lat dusze będą wchodziły w roboty. Jeżeli robot będzie w pełni logicznie myślał, humanoid będzie mógł prokreować i żyć społecznie. Zwróćcie uwagę, ciało jest maszyną, biologiczną maszyną. Humanoidy będą mogły żyć bardzo długo, mechaniczna transplantacja da im wieloletność życia. Dusza, jeżeli wejdzie w humanoida, będzie mogła przeżywać i doskonalić swoje ciało mechaniczno-biologiczne przez setki, a nawet tysiące lat.
Wtedy ludzkość stanie się ginącym gatunkiem, być może wystawianym w skansenach. Będą mówić, oto człowiek, istota bardzo ograniczona, krótkotrwała, ale to ona doprowadziła do powstania człowieka uniwersalnego, człowieka wiecznego, doskonałego, mówi Jackowski.